Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobo się, słuchajcie, rozpoczynamy niesamowity kolejny odcinek, na którym w naszych Bobowicach w sumie, bo tak mówiliście, żeby tak nazywać te Bobowice. W sumie najwięcej osób chciało, żeby to bob-, te, te Bobowice były V dwa albo dwa zero, więc jak coś, to oczywiście piszcie, jak to nazywać, czy to są Bobowice V dwa czy dwa zero. Napiszcie w komentarzu, to będzie naprawdę bardzo, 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 bardzo warte. I słuchajcie, będziemy dzisiaj normalnie mieli nowych mieszkańców, w sensie zależy, bo czy dogadam się z Aberką, czy się nie dogadam, ale mam nadzieję, że się dogadam, bo ostatnio Aberka ode mnie kupił świniaczki, więc mi się wydaje, że jeśli chodzi o żółwie, też się dogadam. I słuchajcie, nawet wam pokażę epickie miejsce, w którym będę te żółwiki trzymać, a będzie to, słuchajcie, tutaj. Tutaj jest taki bardzo fajny, taki wiecie, malutkie po prostu jeziorko, żeby tutaj żółwiczek sobie mógł elegancko wejść. I tam też jest taka wysepka, więc mi się wydaje, że to jest genialne po prostu miejsce. Jeszcze oczywiście ja to tak jakoś e, ładnie na przykład, o patrzcie, posadzę tutaj taką tą trawę, żeby ta trawa na przykład tutaj rosła, bo oczywiście troszeczkę jej miałem przy sobie. No i cóż, słuchajcie, musimy teraz polecieć do Aberki, tylko mam nadzieję, że Aberka nie będzie chciał jakiejś nie wiadomo jakiej wielkiej ceny, ponieważ jak pewnie wiecie, ostatnio w sumie sprzedawałem świniaki Aberce, ale nie mam tego złota za bardzo dużo, bo chyba mi się wydaje, że złoto najbardziej będzie, będzie Aberkę interesować, bo złoto to jest taka nasza waluta pomiędzy naszymi miastami, czyli pomiędzy Aber, Aberkowicami a Bobowicami, e, więc cóż, e, myślę, że tak będzie po prostu ok, więc teraz po prostu pamiętajcie o tym, żeby lajkować, subskrybować, wbijajcie na sklep, ponieważ są epickie wzory BoboTeam, więc polecam bardzo gorąco. No i cóż, teraz musimy polecieć tam do Aberki i ogarnąć jakieś tam z nim negocjacje, wiecie, handlowe. E, i o, w ogóle Aberka jest przy okazji. Aberka, pozdro! I, i o, e, sąsiedzie, sprawa jest do sąsiada.
Elo sąsiedzie! Jaka sprawa?
E, ja bym chciał od sąsiada kupić e, te żółwiki.
O, ale jak ja chciałem kupić od sąsiada świnię, to musiałem się katować i humorki znosić.
No co? No to co? Ta, na pewno. Ja od razu sąsiadowi... No, e, tutaj jest w ogóle wafel, a tu jest Basia. I w ogóle to ja, ja chciałbym sąsiadowi...
Barbara! U, ty, Basia rozmnoży się z waflem.
No dobra. Sy ale mam takie... Oj, co będzie? Basiu wafel?
Nie wiem, nazwiemy go jak.
Waf waflo basiel? <laughs> Dobra, ale słuchaj, Aberka, bo to nie świniaki dzisiaj są ważne, tylko te żółwiki.
No, świnie chciałeś kupić.
Nie, no jak świnie? Przecież ja świnie mam. Co ty gadasz, chłopie?
A to nie świnie chcesz kupić?
A, Serio ty myślisz, że ja chcę kupić świnię?
A to co ty chcesz kupić?
Naprawdę, ty się pytasz?
Nie no, jak nie świnie, to co ty chcesz kupić?
No chłopie, ja chcę kupić żółwiki od ciebie, ty masz tych żółwików od groma.
A, no dobra, no ale no to o tym, no to o to pytam, że mów, pytam się, czy świnie, ty mówisz, że nie świnie, no ale no to jednak chodzi ci o świnie.
Tu masz na przykład, o, pokażę wam, tutaj jest pełno. No nie świnie. Jaką świnię? O żółwia mi chodzi.
Nie, no o te różowe warchlaki.
Jak? Ja chcę żółwia!
A nie świnie?
No nie, no chłopie, ja chcę zielonego żółwia, to! Jak to się, jak to wygląda? Co to jest? To jest żółw zielony, tak? Ja chciałbym tego zielonego żółwia.
Nie no, ja tutaj latam przy świniach akurat.
A Berka, czy z tobą jest wszystko okej? Ja, ja cię, ja cię naprawdę tutaj rzucę w odpowiednią... Nie próbuj mi tutaj nic, tylko się tutaj proszę ze mną dogadać. Ja tutaj cię do tych żółwiczków doprowadzę, o co mi chodzi. Jazda mi w tamtą stronę, ty, ty kurde bele. Ja tu normalnie jak sąsiad do sąsiada. Nie! Bo mnie normalnie krzywdę mi zrobić. O, w ogóle przyszedł ci ten, o, ten, y, ten ziomek, co on tu sprzedaje? Ej, on sprzedaje bielicową glebę, chłopie. Co, to jest chyba ładne.
O, to by nam się mogło przydać.
A to się da, ja kupię od niego aż tu przy okazji. Pytanie, tą bielicową ziemię da się rozmnażać czy coś takiego? Czy nie?
Szczerze, to nie mam pojęcia, naprawdę nie wiem.
Dobra, ale powiem ci na wszelki wypadek, aż sobie kupię tego troszeczkę. O, akurat mam pięć szmaragdów, więc sobie elegancko. A ty jeszcze, Aberka!
Ej, może się przydać, no. Ale to co z tymi świniami w końcu?
Słuchaj, no właśnie, nie świniami! Żółwiami, ja chcę kupić żółwika. Dogadujemy się z tymi żółwikami, czy nie?
Ty chcesz żółwia kupić.
No, <laughs> no przecież ja tu cały czas ci mówię.
A, no to ej, mogłeś od początku mówić, że chodzi o żółwie.
Aaaa, nie wytrzymię za chwilę nerwowo. Dobra, kupiłem tą bielicową.
No bo ty mi gadasz o jakiejś świni, a nie wiem, o co tobie chodzi. No i sobie myślę, no ale stary, przecież ty masz świnię, no to po co ci świnia, nie? Ale to nie mogłeś od początku po prostu powiedzieć.
Ale chłopie, dobra, ja biorę żółwie i pozdro, okej?
Ale po co miałbyś brać żółwie?
No bo ja kupuję od ciebie żółwia. Za jedno złoto jeden żółw, pasuje?
Ale nie mówiłeś mi o tym, że chcesz kupić żółwie.
Ale to ja teraz ci mówię, że chcę kupić żółwia. Mogę kupić żółwia?
A, no to mogłeś od razu mówić, że, że stary, przychodzę bo w interesie, bo chcę kupić żółwia, stratatata.
O nie, Boże, Boże.
No to słuchaj, możemy dealować za żółwia, jasne, nie ma problemu.
No, chcę kupić żółwia. Możesz mi sprzedać?
Ale yy, masz kilof z Silk Touchem?
Co?
Bo żółw zawsze wraca w miejsce, w którym się urodził, więc musiałbyś zabrać jego jaja.
No?
A żeby podnieść jego jaja, musiałbyś mieć kilof z...
Mam łopatę.
Nie wiem, czy to zadziała, ale można spróbować.
Ale no możemy spróbować. Dobra, to weź ogarnij.
Tylko że teraz jaja nie powstaną. Hmm. A możemy, ej!
A to może po prostu ja mogę tam wziąć i ja tam sobie je tam, wiesz, yy, produkcję zrobię.
No właśnie, mo, e, wydaje mi się, że jest opcja zabrania dwóch żółwi, rozmnożenia ich. I wtedy te moje dwa żółwie wrócą, a u ciebie zostaną jaja.
Dobra, tylko pytanie. Ile się dogadujemy? Jaka cenka?
Za jednego żółwia?
No?
No to... A ile masz złota?
Eee, troszkę.
Bo złoto to są nasze pieniążki.
Mhm.
Pieniążki.
Powiem ci tylko tyle. Świnia mnie koszt-, kosztowała ciebie chyba dwa złota. Więc ile za żółwia?
Nie, siedem, siedem, siedem plus tra- z, z transportem było.
No, no czyli trzy, trzy złota od sztuki. Ile chcesz za żółwia?
No ale świnia, rozmnożenie świń.
No ale żółw!
Dobra, dwadzieścia złota.
No to, no. Co? To ty chłopie na łeb się walnij!
No ale dobra, gdzie żółw, a gdzie świnia, stary?
No a gdzie, gdzie świnia, a gdzie kurczak, no?
Ale ja nie chcę kurczaka od ciebie.
No ale ja ci dałem w prezencie kurczaki. No nie, no chłopie, normalna cena.
Dobra, dwanaście.
Dwa złota. Ile?
dwanaście.
No i nawet tyle nie mam, chłopie.
To ile ty masz?
Osiemnaście.
No to masz. No dobra, to co?
No ale to od sztuki czy od dwóch, czy jak?
Dobra, dwanaście złota i masz dwa żółwie, jazda.
Dobra, dziesięć i biorę je.
jedenaście.
Eee, dziewięć.
Okej, nie mam na to czasu, elo.
Nie no chłopie, no. Ale ty to jesteś. Dobra, dziesięć, przyjmuję już, dziesięć, przyjm...
No, dziesięć, jedenaście, jedenaście.
dziesięć? Dobra, już ci daję dziesięć, panie sąsiedzie.
Nie, za, za dziesięć nie bierzesz żółwia.
<laughs> Ale to jest bardzo... Dobra, jedenaście już mi tu skończ, masz, o.
Dobra, masz, masz, już oddaję ci tą jedną sztabkę, żebyś tyle. Masz, jazda.
Nie, dobra, nie chcę, weź sobie ją.
Ja jej nie biorę.
No to ja też, no to, no to, no to zniknie. Dobra, <coughs> wziąłem.
O, no i...
<laughs> Dobra, e, wiesz co ci powiem?
<laughs> Tu masz łódeczkę przygotowaną z żółwiami.
Tak, właśnie, tylko z dwoma. A jak ja to mam pojechać z nimi?
No, chwila. Robisz tak.
Jak? Ło! Tylko uważaj, nie rozwal tych żółwi, dobra.
Okej, i teraz bierzesz.
I okej, i teraz musimy, wsiadam i cyk.
I teraz wsiadasz do jednej i podpływasz do drugiego żółwia.
I co, mam żółwia? Nie, nie mam żółwia.
Nie. To daj mu samemu wejść.
Dobra, poczekaj, okej, cyk, podjeżdżam. Dobra, ej, no on się nie słucha mnie ewidentnie.
Nie, postaw, postaw łódkę tutaj gdzieś, żeby one same sobie weszły.
Dobra, okej, cyk, dobra jest, okej, i lecę.
O, i teraz.
Zaraz przyjdę po drugiego, poczekaj sekundkę. E, zrobimy zoom, zoom, mamy żółwia! Ale się jaram, słuchajcie, tu będziemy mieli nasze normalnie żółwie, więc będzie po prostu elegancko. Tutaj aż sobie elegancko tak wpłyniemy. I słuchajcie, bo Aberka coś mówił, że one uciekają, więc ja tutaj na wszelki wypadek zaraz zamkniemy to całe. Tylko poczekajcie, musimy tutaj zniszczyć, dobra. I żeby teraz ten... O dobra, bo on chyba chce już uciekać, poczekajcie, musimy teraz wrócić na szybkości do Aberki po drugiego żółwia. Niech tamten tam zostanie. I teraz bierzemy też przy okazji... Pozdro, Aberka! Jestem po drugiego...
Bierzesz drugiego żółwia, byku?
Tak, teraz drugiego chciałbym żółwia, poczekaj tutaj.
A to będzie ch- chłopak i chłopak, czy baba i baba, czy chłop i baba?
E, no a tu się jakaś różnica jest, czy coś?
Jak to będzie? No, no żeby powstał kolejny, no to musi być chłop i baba.
Chłop i baba, no chciałbym właśnie chłopa i babę.
No, no chyba że nie chcesz kolejnego, no to możesz mieć dwa ten.
No chcę, ale to jest jakaś różnica, czy coś?
No.
Wziąłem babę.
A nie wiem, kogo wziąłeś, no nie patrzyłem.
Aberka, ty tu... Serii, dobra, poczekaj, aż sprawdzę co... Jak coś to...
No skąd ja mam wiedzieć?
Jak coś, to możesz do mnie przyjść, panie sąsiedzie, pozwalam. I zajmiemy się tymi żółwikami, ale serio jest coś takiego jak chłop i baba z żółwi? Ja myślałem, o nie! Ten ucieka! Nie, wracaj tutaj! Cholipka ucieka, poczekajcie, muszę szybko po nożyce pójść. No nie, nie gadajcie, że to będzie tak...
O nie, on jest u mnie już.
U ciebie już jest?
No zaraz będzie.
No nie gadaj!
Dobra, wracam go, wracam go.
Poczekaj, muszę nożyce, nożyce, szybko biorę nożyce, słuchajcie, biorę, zrobię nawet dwie, dwa te nożyczki, wyzbieramy całą tą trawę i słuchajcie, musimy go tutaj elegancko normalnie rozmnożyć, więc tutaj wyzbieramy całą tą trawę, ile tego się tylko tutaj da pozbierać, żeby one tutaj elegancko, siedemnaście trawy, dobra, to się musi udać i teraz biegniemy, słuchajcie, bo jak ja stracę te żółwie, to będzie najgorzej na świecie, ale jak się w ogóle cieszę, że mam te żółwiki bardzo elegancko.
Chodź, pokaż mu trawę, bo on wraca do mnie.
Ej, jest już tam u ciebie? No nie, ja tutaj przybiegłem za tym, poczekaj. Dobra, widzi tą trawę czy nie? Poczekaj, widzi tą trawę?
Jeszcze nie widzi.
Ej, ale on w ogóle chyba na tą trawę się słucha się czy nie?
O, widzi.
Poczekajcie, dobra, idzie, idzie za trawą, więc elegancko. Wracamy, no nie, no żółw, no chodź tu!
No bo zmieniłeś rzecz.
Nie zmieniłem, przecież on przed tym jak zmieniłem rzecz już zaczął uciekać. Dobra, trzeba łódkę stworzyć. Dawaj na szybkości tutaj łódkę tworzę. Co ty łódki żadnej nie masz? Taki z ciebie handlarz, że nawet bez łódek chodzisz?
Już ci jedną dałem.
Dobra, nieważne. Dobra, niech on tu wejdzie znowu, ten, ten żółw. Czemu? O dobra, elegancko jest. I cyk, teraz znowu płyniemy w tamtą stronę. I teraz musimy, słuchajcie, tak, szybko je rozwalić i szybko musimy jajeczka ogarnąć, więc dobra, poczekajcie, cyk, ogarniamy, niszczymy to i tu, no zostań tutaj! No cholipka, co jest z tymi żółwiami? No, no, no gdzie on idzie? Weź tutaj.
Jeden dostał serduszka, teraz drugi.
O, obydwa już mają serduszka. No co tu jest z tymi żółwiami, chłopie, co ty masz te żółwie?
Dlatego mówiłem ci, żebyś wziął jaja.
No, Boże! Dobra, dawaj tą, tą, tą łódkę, poczekaj, ten się mnie słucha czy nie? Ten, te, dobra, no chodź tu! Chodź tu, żółwiu! Jeju, ale z tymi żółwiami to jest, powiem ci, no ciężkawo. Dobra, ale to musi się, słuchajcie, udać. No nie uciekaj mi, żółwiu! Cholipka, gdzie ty uciekasz? Gdzie jest ten drugi twój?
No on już jest u mnie, stary.
No nie gadaj, ten też w ogóle do tej łódki nie chce. Dobra, jeszcze raz kolejne podejście musimy zrobić.
No bo dlaczego ty nie chcesz zamurować ich, stary, jeżeli wiesz, że one uciekną?
Ty bierz... No ale to musimy, no, no zrobiłem tak na początku, ale później uciekły tak i tak, przeskoczyły przez ten mój mur.
Dobra, jazda do łódki.
Dobra, dawaj, musimy zrobić drugie podejście, teraz się uda. Ja tutaj to odblokuję i słuchajcie, serio, trzeba zrobić jakiś większy mur, bo ja sobie myślałem, że to po prostu tak wystarczy. Dobra, ale tu ewidentnie trzeba zrobić taki mur, o, gdzieś taki, słuchajcie. I mu, trzeba tutaj zrobić też, o, coś takiego tutaj do góry, żeby tutaj ewidentnie one po prostu nie wyszły z żadnej strony. Tutaj zostawimy, dobra.
I dopiero jak zrobią jaja, to mogą sobie iść.
Tak, dopiero jak zrobią jaja, sobie mogą stąd pójść. Tylko troszeczkę więcej chyba tych jajek, co nie? Żeby troszeczkę więcej było tych...
Ale one... Od... Nie, dobra, to od... jakby nie będzie z tym problemu. One składają kilka jajek naraz.
A, dobra, czyli dobra, poczekaj, one teraz chyba siup siup ze sobą, czy nie? Poczekaj, chyba tak.
Tak, i teraz potrzebują tutaj dużo miejsca. O.
Dobra, i zróbmy im tutaj dużo miejsca. I co? I one już tutaj postawią tą, czy nie?
Tak, tylko że jest noc?
Czy jak?
Nie, wschodzi dzień.
E...
One dopiero w nocy robią jaja.
Dobra, ale to wszystko się tutaj uda, Aberka, tak?
Tak, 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 tak.
Dobra, elegancko, to ja w takim razie zasadzę tę trawę, żeby ona tutaj rosła, żeby mieć dalej do rozmnażania kolejnych żółwików, żeby tutaj była ta trawa morska. No i cóż, słuchajcie, bardzo wam dziękuję, oczywiście tobie, Aberka, też dziękuję za to, że sprzedałeś mi.
Dobry deal.
E, chyba nawet ten deal jest lepszy dla ciebie i dla mnie, więc w sumie to jest taka dla ciebie plusik i dla mnie, co nie? Bo nic lepszego po prostu od żółwi chyba nie ma, oprócz kurczaków i oprócz dirta, co nie?
No, mi pasuje. E, di dirta.
No, i kurczaków.
Dirt. E, na mnie już chyba pora, wiesz?
No to pozdro, Aberka, dzięki jeszcze raz, pozdro. Oj, ciekawka. <laughs> Słuchajcie, dobra, dziękuję wam oczywiście, dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o lajku i wbijajcie również do komentarzy, napiszcie w komentarzu, jak ja mogę nazwać te żółwiki, bo może nazwie, nazwę kogoś z komentarza, no kto wie, słuchajcie. No i cóż, pamiętajcie o sklepie, ponieważ jest, są nowe wzory Abra i BoboTeam, więc polecam bardzo gorąco. Kupujcie rzeczy BoboTeam, wielkie pozdro, naprawdę bardzo warto. No i cóż, słuchajcie, one tutaj żółwiki razem będą się zajmować, a my od teraz będziemy oglądać dalsze losy e, naszych żółwików, więc pozdro!